Witajcie widzowie. Dzisiaj pokażę wam nowe rybki Fortnite. Jest sezon, jest sezon czwarty sezonu rozdziału drugiego i dodano nowe rybki i meduzy. Zobaczycie za chwilę, pokażę wam. Ok, zacznijmy od na przykład płaszczaków. Płaszczaki jak zawsze dodają życie. E, siorbo rybki dodają e, osłony, jak widzicie. Teraz meduza daje, daje osłonę, jak życie, tak jak splash działa, tylko jak się zje, to ten efekt wychodzi, jak splasze. Dalej przejdźmy do rybosłony, która dodaje też osłonę. Ostra rybka, która dodaje prędkość. Jak widzicie, szybciej biegamy, jak zjemy tą rybosłonę. Fajna rzecz, jak dla mnie. I możemy szybko biegać. Tak jak się, jak zjesz papryczkę chili w Fortnite, jeżeli... I teraz następny, czyli hop płaszczka. Jak zjemy ją, no to wyżej podskakujemy i wolniej opadamy. Też fajna rzecz. I to wszystkie rybki, które chciałem wam pokazać. Te rybki złowiłem i zobaczcie, i teraz wam pokażę, ile jest rybek. To wszystko to są rybki, jakie istnieją. Ja już trochę złowiłem. Wydaje mi się, że dużo złowiłem z tych rybek. I to chyba wszystko z tych rybek. I to koniec tego odcinka. Do widzenia i cześć.